Jeszcze?
Kurwa, nie wiem, gdzie wyszukać.
Czekaj, jeszcze to obetniemy. Hopnij. Jeszcze obróć. Jeszcze. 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 Dobra, czekaj. Dobra.
Udało.
Udało się. Zostało jeszcze, a to zdjąć to będzie ciężko, nie? Ciepłe?
A, si.
Rosja.
Dobra, obcięte.
Kubuś idzie?
Idzie Rosja.
Idzie, idzie. Jest wariat, no.
No, jak już ruszyło, to już pójdzie. I wyjeżdżamy masterem. Miał być na warsztacie Silver, a był master. Trzeba było hamulce zrobić, czyli jest jak zawsze, zawsze coś wyjdzie dodatkowo. Ale już mamy ogarnięte nowe tarcze, nowe klocki. Wymieniliśmy ten olej w moście. Teraz wyjeżdżam, przejadę się i odstawię go na bok.
Tutaj walka też. Czekaj.
Nie.
A co to tu? W środku?
Gdzie? Kawałek... Yy...
Czegoś.
Kawałek czegoś jest, no? Tak mówisz. To było od łożyska?
Mam się? Bo skakało było na pewno.
Ale wcześniej.
Nie wiem.
Może, może z wcześniejszego, nie? Bo tutaj nie ma luzów, nie? Tu będzie misja, to...
Ja gdzieś potem musi lecieć. Zobaczysz ten noski.
Będzie.
To rozebrać będzie misja tutaj.
Byś mógł załatwić takie jedne widełki, komplet na rurę. Do byśmy zrobili.
Nie wiem, czy cały wałek nie kupić.
Do tego wałka właśnie byśmy zrobili. No ale mamy wszystko, tylko rurę.
Przegub ten szerokokątny, to byś musiał załatwić.
Tu też się pociło już, widzę.
Mhm.
Zaczęliśmy to zapalić na tym.
Tak.
Takie widełki z tym, nie? No bo tam to co? Chyba że to stare założymy, a tam to zdezelujemy na pewno, nie?
No zobaczymy, jak to pójdzie. Jak może, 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 może lepiej wyjdzie cały wałek kupić, zobaczymy. To będzie ciężko wyjąć na pewno, nie? No zobaczymy. Bo tu jest, tu jeszcze wałek musi być ze sprzęgłem kierunkowym taki.
Ma, ten kompletny mamy.
Tak, ten mamy, to ten do ciągnika ty mówisz.
Tylko, tylko, tak. Też byśmy mieli, tylko wtedy jakbyś kupił to i to, to tylko osłony byśmy nie mieli, nie?
No. No. No to może pomyślę o całym wałku, zobaczę, żeby była osłona.
No.
Szerokokątnym, żeby był, nie?
No bo to też ten to szerokokątny jest, kurwa. Ten krzywe. Jedziemy? Traktor.
Rosja odstawia na bok rozsiewacz. A ja tutaj muszę wypalić te szpilki od P T S dziewięć. Co kamienie wozimy, bo są szpilki poukręcane, czy gwinty pozrywane i jest problem z tym. Koło się obracało tutaj na tej pieście. Nie wiem, czy tutaj nie trzeba będzie napawać tego jeszcze. Chcę to tak uratować na ten sezon, żeby tylko było. Bo ogólnie docelowo jest w planie wymiana osi, ale to na pewno nie w tym sezonie. Także tu muszę wypalić to i one są wykręcane. Tu tylko lekko to wypalimy i później te, y, bo normalnie możemy wykręcić te szpilki, bo tu są dwudziestki, tu jest dwadzieścia razy półtora z tej strony, a z drugiej jest dwadzieścia, y, zwykły metryczny, M dwadzieścia. Zwykły M dwadzieścia. Dobra, zabieram się teraz za to. I później przymierzymy do drugiej felgi, czy będzie ciasno. Jak będzie ciasno, to nie będę musiał tutaj spawać. A jak będzie luźno, to trzeba będzie dać to do obróbki. Opony mam dwie kupione, także wykorzystam jeszcze te osie. Gdybym miał kupować opony, to bym może się bardziej zmobilizował do wymiany tych osi, ale jak mam te opony kupione w tamtym sezonie, to zaryzykujemy jeszcze i zrobimy na, na tych kołach, co było. Palnik jest tu przygotowany, zaraz działamy. Spawy mam już powypalane, teraz będę spróbował te szpilki wykręcić, a tutaj Rosa próbuje zdjąć widełki z tej przekładni odklejaczem i ściągaczem.
Tylko tak przytrzymał jakoś. Tak, wygodnie.
Zaraz.
Nie, środek.
No.
Nie, w tą stronę, Czekaj, dobra.
Co? Gdzie? Czemu, żeby było hydraulicznej wziąć, co? Trafiłeś? Teraz można tutaj mu puknąć, nie?
Na hama?
No tak, tak. Idzie?
Widzisz, no.
Czekaj.
Tej żółtej przyczepy silnika trzeba wyciągnąć.
Czemu?
Czemu?
No bo on przecież leje się z niego jak...
To nie z silnika, tylko tam o-ring wy wywalił.
To w K S C, tak?
No weź tą łóżko.
Chyba bez grzania się nie da. Nie obejdzie. Poszło coś?
Lżej trochę, ale już. Dajemy mu tlenu.
Jeszcze pukniemy. Uwaga.
No ale widzisz, luzuje się trochę, nie? Ale co?
Idzie to? Nie ma lampki.
No to...
Czekaj, lampkę. Poczekaj, poświecimy.
No nie wiem.
To na pewno wcisnęłeś, nie?
No tak, no tu.
Dobra, spróbujemy jeszcze. Trochę, jak nie pójdzie, to ten. To będziemy grzać.
No.
Tu się ześlizgnęło to ramię jedno, no.
Nie.
Dobra, podgrzejemy to.
A to zakładamy hydrauliczny, czy na tym próbujemy?
Nie, no to już na tym, jak już mamy zaciągnięty.
Weź to na silniku ściągnij rozsiewaczu, nie?
Co?
Weź to na rozsiewaczu ściągnij.
Na rozsiewaczu to by nie dało rady, nie? Ale zobaczymy, jaki będzie stan ściągacza po tym, ale widzę, że na razie wszystko wytrzymuje, tylko tutaj nam się zsunęło, nie? To ramię.
Ale napięte jest, nie?
No tak, ja to latarka, latarka.
Dobra.
Najlepiej po osianiu przed myciem ściągać ten wałek, nie?
Było najlepiej posmarować, no.
Rozło roz rozłożyć go i niech leży, nie?
Tak, to jest dobry pomysł. Choć to tyle lat nie było praktycznie zaglądane, nie? No zobaczymy. Poszło? Czyżby to poszło? Idzie. No i udało się. Moglibyśmy wziąć hydrauliczny ściągacz, ale chcieliśmy to przetestować, jak to... Do czego to jest po prostu
Przydatne.
przydatne. Co, co to jest warte? Pokaż jego stan. Pokrzywił się?
No nie.
Obróć śrubą, czy nie jest krzywa.
Czekaj. Zobaczymy, czy letko się już w ogóle.
Się lekko obraca śruba, nie?
No.
No ale pukaliśmy w niego dosyć mocno.
Co?
Jak oceniasz Rosja?
No dobre, nie?
Cena do jakości to jest na bardzo wysokim poziomie moim zdaniem, bo, bo nie było drogie.
Giełka się jeszcze wkręca? No dobra.
Fakt, że jakby tutaj byśmy ścisnęli mocniej, to by nam go nie... Wiesz, o co chodzi, bo to było luźne.
No. Nie boją się.
No. No ale nie jest źle.
Nie no. Działa.
Jedna szpilka poszła. Tu już mam te ząbki słabe na tej żabie. Nie zawsze chwyta mi dobrze. Dobra, jedna poszła, wykręcamy. Tak to tutaj wygląda. A teraz ja szykuję, tu rozbierzemy, od razu zrobimy uszczelniacz. To jeszcze jest oryginalny.
To będę skręcał.
Tylko uszczelniacz wydubałeś, tak?
No, no co tu więcej? Czy coś jeszcze chciałeś? Łożysko?
Uwaga tam na ten. Nie, no to wszystko jest dobre, tylko się uszczelniacz rzeczywiście wymieni, nie? Wałek tam się jeszcze wyczyści. To jeszcze nie było ruszane, to oryginał wszystko.
Przyjadę może ty.
Odpisałeś jaki rozmiar?
No zapisałem, no.
A ja to wykręcam, została mi ostatnia szpilka do wykręcenia. Jakoś to w miarę fajnie szybko poszło. Tak one wyglądają, tak jak mówiłem. Z jednej strony jest gwint dwadzieścia razy półtora, zwykły, a z, dru- z jednej strony jest gwint dwadzieścia razy półtora, a z drugiej strony dwadzieścia. M dwadzieścia. Tu kamień się wrąbał, ale wyszedł.
Wyszedł, wyszedł. Długo musiał jeździć. To tu jest chyba spust, zobacz.
Tutaj też trzeba.
Tu, tu i tu.
No.
Czyli trzy punkty.
Tak. I tam z przodu.
No, mówię, raz, dwa, trzy.
Spuszczamy olej ze skrzyni, a ja tu się zabieram. Wydmucham, wyczyszczę i ten, y, odkręcę filtr ssący tu jest. Chyba ssący, tak, ssący. I tam jeszcze jeden jest na skrzyni, trzeba będzie go wymienić. Filtry mam nowe. Tutaj komplet filtrów.
Ty, wyniosłem to ten, nie?
Dwa filtry powietrza i do skrzyni jeden, do skrzyni drugi. Hydrauliczny i do skrzyni. I zaraz to zamontujemy i uczeń zaleje nowy olej. I czekam dalej na rozrusznik. Myśl, myślę, że może jutro już będzie. Bo byśmy zadziałali z tym John Deere'em. Żeby go stąd zabrać. Zamontujemy później ten wydech. Zobaczymy, jak to będzie wszystko pasowało. Tak samo te kolanko. Przymierzymy i wydamy na ten temat opinię.
To próbujemy go odkręcić. O kurczę. Nie, poszedł, nie jest źle. Tylko trzeba podstawić to. Weź. Nie ma jakiejś jeszcze tej kuwetki, bo ta nie sięgnie mi. Tu ścieka ze skrzyni, to coś muszę podstawić.
Tu?
Co?
Kubeta.
Albo wiaderko, czy coś, cokolwiek. O to może być, no nawet. Bo pewnie z filtra poleci olej, na pewno, nie? Dobra.
Kurwa, tamty też. No to i też filtr chuj wie kiedy żeśmy wymieniali, nie?
Nie no, jak olej był wymieniany.
Ciekawe, jak wygląda.
Uczeń mówił, że mu się zapalała lampka, jak był zimny. Co? Pokaż. No. Elegancko. Będą wtedy cztery skrobaki. I teraz porównamy, czy jest dobry filtr. To samo jest. Także zakładamy, w zestawie są jeszcze dwa o-ringi. Trzy, bo jeszcze jest ten mały o-ring jakiś. A ten mały do czego? Czy tu jest jakiś spustowy korek w tej obudowie? Nie widzę. Nie wiem, do czego ten mały jest. Dobra, zaraz zamontujemy go od razu. To tylko wyczyszczę. To tylko wyczyszczę i składamy.
Kolejne paczki przyjechały. To będą filtry do Pumy. I zaraz zobaczymy, pewnie jest rozrusznik. Zaraz to się okaże, jak otworzę. No i też części dla klientów. Zaraz otworzymy paczki i zobaczymy, co tam jest. Tak. Mamy rozrusznik Boscha, oryginalny. Tylko jeszcze kwestia, czy będzie pasował.
I, oryginalny C.
Tutaj mamy filtr do Pumy. Szybko złączki. Szybko złączki na sklep. Tutaj też. O-ringi. O-ringi do J C B, taki komplet. To wziąłem na próbę. A tutaj mamy o-ringi do tego.
Już stamtąd. No to już tego nie wiem, bo nie
Do, do tych złączek O R F S. To wszystkie trzy już ten, tak? To się jutro zaleje świeżego oleju.
Tak, do kasterki tu jest dwóch i tam jest trzeci podłożona bańka.
No. Zamontujemy jutro rozrusznik. Zaraz go otworzymy, zobaczymy, jak on wygląda. Czy to jest ten, bo był jedenaście zębów i dwanaście zębów. To niby jest jedenaście, ale to różnie bywa. Czekaj, żeby nie pobrudzić, bo żeby można było wymienić go. Tak. Tak jest zapakowany, zaraz go wyciągnę i zobaczę, ile ma zębów, czy będzie pasował. Wszystko pasuje. jedenaście zębów, mocowany na dwa otwory. Także to jest to. Trochę czekałem, bo dłuższe zamówienie to jest lepsza cena, także nam się tak aż mocno nie śpieszyło, ale dotarł. Także jutro będziemy działać z John Deere'em. Filterek złożony i na dzisiaj wystarczy. Tutaj muszę zamontować jeszcze regulator napięcia do tego wózka, ale to już jutro.